O nowej gwieździe Sejmu, marszałku Hołowni, głośno jest ostatnio również poza parlamentem. Odwiedził ostatnio też między innymi krakowskie liceum, gdzie poruszył dość kontrowersyjny temat. Podczas spotkania z krakowskimi licealistami oświadczył, że trzeba obniżyć wiek wyborczy w Polsce do szesnastego roku życia. Choć nie jest to na razie oficjalny postulat nowego rządu, to trzeba przyznać, że temat ten poruszył wielu wyborców. Czy obniżenie wieku wyborczego praktycznie do połowy szkoły średniej ma sens? Jakie argumenty miałyby przemawiać za taką niemałą rewolucją? Czy tego typu rozwiązania w ogóle sprawdzają się już gdzieś na świecie? Przyjrzyjmy się małemu za i przeciw. Zostańcie ze mną. Szymon Hołownia podczas spotkania z krakowskimi licealistami podzielił się z nimi swoją wizją Sejmu. Chciałbym, żeby za dwa lata, jak będę kończył misję, ludzie przechodząc obok Sejmu się uśmiechali. To jest mój cel, żeby patrzyli na ten gmach z nadzieją, a nie odwracali głowę. Jest trochę żartów wokół programu Uśmiechniętej Polski Szymona Hołowni, ale żeby nie było, absolutnie też chciałbym, żeby Sejm, miejsce, które decyduje o losach naszego państwa, wszystkim nam kojarzyło się jak najbardziej pozytywnie. Ale o okrągłe zdania zawsze jest najłatwiej, dużo trudniej jest o konkrety. Jak więc marszałek Hołownia chciałby to osiągnąć? Szymon Hołownia mówił do uczniów, że główni aktorzy sceny politycznej często zasiadają w naszym Sejmie od ponad trzydziestu lat i dlatego należy ten Sejm przewietrzyć. Z tym też osobiście się zgodzę, ale ponownie, jak to osiągnąć? Jednym z pomysłów ruchu politycznego Szymona Hołowni jest obniżenie wieku wyborczego właśnie do szesnastego roku życia. Co ciekawe, nie jest to pomysł zupełnie nowy na polskiej scenie politycznej, bo ładnych parę lat temu dość mocno lobbował za tym Janusz Palikot, ale później jakoś wycofał się zupełnie z tego typu postulatów. A jak w tym momencie w ogóle wygląda prawo wyborcze w Polsce? Bo z jednej strony chyba wszyscy mniej więcej się orientujemy, ale diabeł tkwi często w szczegółach. W Polsce czynne prawo wyborcze przysługuje wszystkim obywatelom polskim, którzy ukończyli osiemnaście lat najpóźniej w dniu głosowania, a którym prawo to nie zostało odebrane prawomocnym wyrokiem sądowym, tak zwane pozbawienie praw publicznych, i nie są ubezwłasnowolnieni. Prawo to przysługuje także pełnoletnim obywatelom państw członkowskich Unii Europejskiej w wyborach do Parlamentu Europejskiego pod warunkiem stałego zamieszkania w Polsce oraz w wyborach do rad gmin pod warunkiem stałego zamieszkania na obszarze gminy, o ile nie zostali pozbawieni praw wyborczych w kraju pochodzenia. A więc tak jest teraz. Dlaczego by więc ten stan rzeczy zmieniać? Jak ten pomysł argumentuje nasz najbardziej utalentowany marszałek? Dlaczego? Dlatego, że to będzie sprawiedliwe, przekonywał Szymon Hołownia. Społeczeństwo się starzeje. To oznacza, że z każdymi kolejnymi wyborami odsetek starszych wyborców jest większy, a nie mniejszy. Wszyscy opowiadają, młodzież, przyszłość, a głównie starsi głosują. I my, starsi, głosując dzisiaj układamy życie wam na znacznie dłużej niż sobie samym, bo my prędzej się odmeldujemy z tego świata, Mówił do uczniów polityk. Z jednej strony może brzmieć to logicznie, z drugiej pojawiają się pytania, czy młodzież w wieku już szesnastu lat jest psychologicznie chociażby gotowa na to, żeby decydować w wyborach. Zwraca się tutaj też uwagę na takie potencjalne absurdy, jak to, że osoby niepełnoletnie o bardzo wielu sprawach decydować nie mogą. Nie mogą sobie nawet same napisać usprawiedliwienia do szkoły oficjalnie, a mieliby decydować o losach kraju. Z trzeciej strony, będę się dzisiaj bawił trochę w adwokata diabła, są już państwa, w których to rozwiązanie działa i całkiem się sprawdza. W dwa tysiące siódmym roku wiek uprawniający do głosowania w wyborach na wszystkich poziomach do szesnastu lat obniżyła Austria. W dwa tysiące osiemnastym do Austrii dołączyła Malta. Rok wcześniej Grecja obniżyła wiek uprawniający do udziału w wyborach do siedemnastu lat. W Szkocji i Walii osoby powyżej szesnastego roku życia mogą głosować w wyborach do lokalnych zgromadzeń ustawodawczych. Zaś poza Europą od szesnastu lat wolno głosować między innymi w Brazylii, Argentynie, Nikaragui czy Ekwadorze, a od siedemnastego roku życia w Indonezji, na Kubie i w Korei Północnej. Co nie jest być może najlepszą rekomendacją dla tego typu rozwiązania, ale chodzi mi o fakty, a nie przekonywanie was do czegokolwiek. Pomijając egzotyczne rejony świata, bardzo lubimy porównywać się do naszych zachodnich sąsiadów. Jak ten temat jest obecnie omawiany w Niemczech? Niedawno ustawę obniżającą prawo głosu do szesnastu lat w wyborach europejskich przyjął Bundestag. Już teraz w niektórych landach w wyborach krajowych mogą głosować szesnastolatkowie. Czerwono-zielono-żółta koalicja rządząca Niemcami w swojej umowie koalicyjnej zobowiązała się do obniżenia wieku wyborczego. Na poziomie wyborów narodowych wymagałoby to jednak zmiany konstytucji, czego nie da się zrobić bez poparcia C D U C S U, która jest przeciw, podobnie jak Alternatywa dla Niemiec. Warto więc zwrócić uwagę, że pomysł ten popierają przede wszystkim środowiska lewicowe i centrowe, a te konserwatywne i prawicowe raczej są przeciwko, do czego jeszcze za moment wrócę. Co też warto odnotować, już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Komisja Spraw Konstytucyjnych Parlamentu Europejskiego wśród propozycji reform umieściła postulat obniżenia wieku wyborczego do lat szesnastu. Argumentami było, że po pierwsze miałoby to wpłynąć na zmniejszającą się frekwencję wyborczą w wyborach europejskich oraz, co jest dość interesującym argumentem, że szesnastolatkowie otrzymując prawo wyborcze mogą bardziej interesować się tematami politycznymi niż osiemnastolatkowie, którzy akurat koncentrują się na wyborze studiów i rozpoczęciu kariery zawodowej. Bardzo istotne są też nasze poglądy na takie emocjonujące tematy, jak chociażby polityka klimatyczna. Wracając jednak do argumentu marszałka Hołowni. Im większy udział seniorów w elektoracie, tym więcej konserwatywnego lęku przed zmianą statusu quo, tym bardziej, że polityka ma tendencję do koncentrowania się na względnie krótkoterminowej perspektywie, do zapominania o dalszej przyszłości, która dla starszych ludzi nie jest priorytetem.
W wielu rozwiniętych społeczeństwach widać ten problem. Obserwujemy polaryzację interesów, wartości i politycznych tożsamości wzdłuż pokoleniowych osi. Ciekawy przykład tego, jak podziały pokoleniowe wpływają na nasze poglądy, mogliśmy w ostatnich latach obserwować chociażby w Wielkiej Brytanii. W trzech ostatnich wyborach parlamentarnych w Wielkiej Brytanii w dwa tysiące piętnastym, siedemnastym i dziewiętnastym roku wiek był jednym z najważniejszych czynników pozwalających przewidzieć to, na kogo będzie głosował dany wyborca. Starsi popierali torysów, młodsi Partię Pracy. Ale najdobitniejszym przykładem jest chyba brytyjskie referendum z dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to Brytyjczycy zdecydowali o opuszczeniu Unii Europejskiej. Brexit został przegłosowany głównie głosami wyborców po pięćdziesiątym roku życia i o niskim wykształceniu. Wśród wyborców poniżej pięćdziesiątego roku życia większość głosowała za pozostaniem w Unii. Ale jak pokazują badania, polaryzacja na osi wieku dotyczy nie tylko takich kwestii jak polityka klimatyczna czy integracja europejska. Dla ludzi na dorobku kluczowym problemem jest cenowa dostępność domów i cena kredytu hipotecznego. Starsi ludzie zaś, którzy spłacili już swoje domy, nie mają tego problemu, a wzrost wartości nieruchomości to dla nich wzrost wartości ich ogólnego majątku. Te odmienne interesy przekładają się często na inne preferencje wyborcze i oczekiwania wobec polityki rządów. Kiedy więc zastanowić się nad tego typu problemami, argumenty o przeciwwadze wyborczej dla starzejącego się społeczeństwa nie są już takie bezzasadne. Szczególnie że najstarsi i najmłodsi to bardzo często wyjątkowe grupy wyborcze. W kwestii wyborów często narzeka się na sprawę frekwencji, która powinna być jak najwyższa, jeżeli głos obywateli ma być możliwie najlepiej reprezentowany. Interesujące jest więc to, co pokazują chociażby doświadczenia z Austrii, gdzie frekwencja jest najwyższa wśród najstarszych obywateli i tych głosujących właśnie po raz pierwszy. Z drugiej strony chyba głównym zarzutem wobec szesnastolatków, dlaczego nie powinni podejmować tak odpowiedzialnych decyzji jak decyzje wyborcze, jest to, że nie są oni jeszcze do nich odpowiednio dojrzali emocjonalnie i generalnie psychicznie. Środowiska konserwatywne argumentują nawet, że nasza młodzież dojrzewa wręcz coraz wolniej. Taką wypowiedź znalazłem na przykład na stronie konserwatywnego Klubu Jagiellońskiego. Moim zdaniem trzeba zacząć dyskusję nad tym, czy współcześni obywatele są na tyle dojrzali, by głosować w wieku osiemnastu lat. Szczególnie że badania społeczne pokazują, że okres dojrzewania się wydłuża, a doświadczenia życiowe, samodzielność, a co za tym idzie umiejętność brania odpowiedzialności za życie swoje i innych, są dziś wśród młodych dorosłych na mniejszym poziomie niż pokolenie lub dwa temu. Autor idzie jeszcze dalej w diagnozie młodego pokolenia i mam wrażenie, że nie jest to wcale stanowisko tak bardzo odosobnione. Nienawykli do pracy, roszczeniowi, chorzy na depresję. Nie chcę narzekać, brak dojrzałości zetek to nie ich wina, a moja refleksja jest tylko logicznym wnioskiem wyciągniętym z badań socjologicznych. Ale skąd właściwie pomysł, że młodzież dojrzewa obecnie coraz wolniej? Autor opiera się między innymi na pracach amerykańskiej psycholog Jean Twenge. Późniejsze dojrzewanie obecnej młodzieży ma wynikać przede wszystkim z odmiennego modelu wychowania. Kilkadziesiąt lat temu, w czasach powojennego boomu demograficznego, w rodzinach była średnio czwórka dzieci.
Rodziny takie były nastawione przede wszystkim na przetrwanie, a nie na jakość wychowania. Współczesne rodziny są mniejsze, a rodzice dużo bardziej zaangażowani w wychowanie poszczególnych dzieci. Dzieci więc mogą dłużej cieszyć się swoim dzieciństwem, a nie nastawiać już na myślenie o przetrwaniu siebie i swojej rodziny. Tylko czy to koniecznie argumenty za mniejszą dojrzałością? Warto dodać, że wspomniana psycholog Jean Twenge sama wcale nie ocenia tego zjawiska negatywnie. Autor argumentuje więc dodatkowo, że dzisiejsza młodzież jest wychowywana w coraz bardziej egoistycznych wartościach. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pięćdziesiąt siedem procent młodych osób deklarowało, że najważniejszą wartością dla nich jest rodzina i posiadanie dzieci. Dziś jest to tylko trzydzieści trzy procent. Za to zdecydowanie wzrosły notowania celów życiowych związanych z samorealizacją i indywidualną przyjemnością, dobrobytem i rozwojem. Niewątpliwie mamy więc dowody na zmianę wartości i celów życiowych u młodego pokolenia. Ale znów, czy to automatycznie oznacza mniejszą życiową dojrzałość? Odpowiedź na to pytanie pewnie w dużej mierze zależy od tego, jakie sami wyznajemy wartości. Teoretycznie od wyborców wymagamy dojrzałości, bo chcemy, żeby głosowali jak najbardziej racjonalnie, ale czy w rzeczywistości tak działa nasz system demokratyczny? Pojawiają się argumenty, że nastolatki są zbyt niedojrzałe i niestabilne emocjonalnie, by móc racjonalnie głosować. Tylko że we współczesnej demokracji prawo głosu nie jest nagrodą za racjonalność, panowanie nad emocjami albo wiedzę na temat gospodarki czy systemu politycznego. Wynika ono z samego uczestnictwa we wspólnocie politycznej, z posiadania związanych z tym interesów. Chyba uczciwie możemy przyznać, że jeżeli chcielibyśmy mieć tylko racjonalnych wyborców, to grupę uprawnionych do głosowania przeróżnymi egzaminami musielibyśmy bardzo mocno zawęzić. Idealne rozwiązanie zapewne nie istnieje, ale myślę, że jest to temat, nad którym warto podyskutować bez przesadnych emocji, jak najbardziej merytorycznie. Na koniec argument, który mi osobiście bardzo się podobał, mianowicie, że o każdej nowej grupie wyborców w historii mówiono, że nie jest dostatecznie dojrzała, żeby głosować. Przecież niegotowe, aby głosować, miały być biedniejsze warstwy społeczne, klasy pracujące czy wreszcie kobiety. A jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, ale zachęcam na spokojnie. A z mojej strony to już tyle. Mam nadzieję, że takie zestawienie tematów było dla Was interesujące. Z góry dziękuję za wszystkie subskrypcje i kciuki w górę i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.